Ile plastiku rzeczywiście zużywa przeciętny użytkownik? Zastanawiałem się, czy osoby korzystające z drukarek trzy D rzeczywiście zużywają tyle materiału, by istotnie wpływać na środowisko? W przeprowadzonej ankiecie większość użytkowników zadeklarowała zużycie poniżej jednego kilograma filamentu miesięcznie. Choć jest to ograniczona próba, daje pewne wyobrażenie o skali zużycia wśród użytkowników drukarek trzy D. Aby lepiej zobrazować tę ilość, warto porównać jeden kilogram filamentu do przykładowych plastikowych odpadów konsumenckich podczas niewielkich zakupów spożywczych. Jedna butelka szamponu dwieście pięćdziesiąt mililitrów to dwieście gram. pięć opakowań po jogurtach sto pięćdziesiąt mililitrów sto gram. pięć butelek P E T półtora litra dwieście gram. dziesięć tacek na warzywa i owoce, na przykład pomidorki, nektarynki czy borówki, sto pięćdziesiąt gram. pięć plastikowych pojemników po sałatkach trzysta pięćdziesiąt gram. Razem daje to około jeden kilogram plastiku. Ilość porównywalna do tej zużywanej przez przeciętnego użytkownika drukarki trzy D w ciągu miesiąca. To skala tych odpadów jest nadal relatywnie niewielka w porównaniu z jednorazowymi opakowaniami żywnościowymi. Dokopałem się do informacji, że średnie miesięczne zużycie plastiku przez mieszkańca Unii Europejskiej to około dwadzieścia do trzydziestu kilogramów plastiku, z czego większość to właśnie opakowania jednorazowe.